O, ja jem drażetki.
Draże.
Włączę sobie tam coś w tle, nie?
Eee.
Tak, to znaczy wiesz co, to dokładnie wygląda w ten sposób, że owszem, ten czołg to nie jest Defender, jeśli chodzi o pancerzenie.
Bo jestem o trzy dni do tyłu z filmami na YouTubie, więc muszę to po podgonić.
Pancerz jest słabszy, pancerz czołgu jest słabszy, to nie jest czołg, gdzie na serio już wyjedziesz, tam nie wiem, na wprost, lekko skątowany, nieważne, duża część się odbija.
Hmm.
Tak wesoło nie ma. Natomiast trochę tego pancerza ma. Pa-, wieża jest dosyć odporna.
A, kurde, ja już ruszam do przodu, a ja jestem, kurde, a to.
Duża różnica w porównaniu z Defenderem polega na tym, że dużo, dużo lepiej działasz w hull-downie.
To
Po prostu jeśli możesz schować kamień przede wszystkim do, do, dolną płytę, to robisz się naprawdę twardy.
której strony to ich zajechać? Chyba górą.
Do tego masz nieco lepsze działo niż Defender, w sensie tam trochę szybciej celuje, trochę szybciej skupia, jest trochę celniejsze, szybciej przeładowuje, więc generalnie możesz, no, możesz dosyć, dosyć skutecznie się strzelać, ale pod warunkiem zastosowania odpowiedniej taktyki.
No.
O.
Ja myślę, że te czołgi na pewno będą lubiane dla tych, lubią grać na wieżę.
Stanę koło niszczyciela, który w ogóle nie gra. No, dzięki. Dzięki gra, grajku.
No cóż, no tak jak mówiłem, połączenie, można powiedzieć, wschodu i zachodu, tak?
Christian dziewięć pięć dziewięć.
To na stronie Wargamingu pisze.
I to jeszcze ósemka. Ty, ruszył się.
Jak to będzie?
Tak?
Oczywiście zobaczymy na testach.
Ło. No dobra.
No, jedź.
Teraz by było dobrze znaleźć artę z naprzeciwka.
Oczywiście testy też mogą spowodować to, że Wargaming delikatnie poprawi
Mhm.
Ale będzie to raczej ciężko.
błędy i dlatego na pewno ja będę sporo na testach
Czemu ty jesteś szybszy ode mnie? No.
To ja?
jeździł
O.
No ja mam już to najlepsze działo, wszystko to wiesz.
i was też proponuję.
To mam taki lepszy silnik.
No słuchajcie, no w każdym bądź razie już za niedługo mamy wersję jeden jeden z polskimi czołgami.
To masz jeszcze na skokowym dziale jest.
Wersja jeden
Kurwa, nie trafiłem, no.
Słaby silnik.
jeden na razie tylko wiemy o tym, że zmiana to będą polskie czołgi. O innych zmianach na razie cisza.
Nieraz mam wrażenie, że grat naprawdę troluje, bo,
Znaczy wiem, że jeszcze będzie tam parę drobiazgów, nie tylko polskie czołgi, no ale wiadomo, że
Mam przestrzał.
bo
dla naszych graczy
Dziękuję.
naprawdę bardzo małe kółeczko jest.
co będzie najważniejsze? To, że wreszcie polskie czołgi nadchodzą.
No i nie trafiłem.
Tak jest. Ja tylko przypomnę, że to, że właśnie te czołgi są jedyne w swoim rodzaju, to mi się bardzo podoba, bo bałem się trochę tego, że będziemy mieć kopię niemieckich, radzieckich pojazdów.
Ty, no dziurę mam, jak przybliżę, dziurę mam pod gąsienicą i gościu drugi strzał trafiam milimetr obok czołgu, wielka, olbrzymia dziura, praktycznie pod czołgiem i nie mam żadnych obrażeń, nie?
A.
Mamy tu naprawdę w zasadzie każdy tier od pierwszego do dziesiątego jest chyba jedyny w swoim rodzaju.
Zadanych.
No nie ma tu jakiegoś tieru, do którego można by było od razu porównać do konkretnego czołgu z innych drzewek. To są wszystko czołgi jedyne w swoim rodzaju.
No i poszedł niszczyciela.
Dobrze myślę chyba, nie? Teraz.
Trzy czwarte życia stracił ode mnie.
Tak, w zasadzie to tak.
<laughs> Trzy jednym strzałem.
Oczywiście są pewne podobieństwa na takiej zasadzie, jak to właśnie ludzie porównują pięćdziesiąt T P prototyp i Defendera, ale to nie jest to samo.
<laughs> I zginął. Dobra, następny niszczyciel. Do, do garażu.
Jednak jest troszeczkę tych różnic. Styl gry jest troszeczkę inny, podejście jest troszeczkę inne, także wygląda to, wygląda to znacząco inaczej.
<laughs> I następnego do garażu posłałem.
Mhm. No cóż, ja za kilka minutek zagram swoją pierwszą bitwę na pięćdziesiąt T P prototyp.
Dobra, to teraz ciężki. Oj, nie zdążyłem.
Tobie, Falapti, dziękuję za rozmowę.
Dobra.
No i jak będę, oczywiście, jak będzie już serwer testowy, od razu na niego wejdę i od razu Wam te wszystkie czołgi pokażę.
Oho.
Dziękuję, dziękuję Falapti za rozmowę.
Oczywiście, zapraszam do testowania.
Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Proszę uprzejmie. Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i do zobaczenia na testowym.
O kurwa, ciężki jest w, w ścieżce do mnie. Tam, gdzie rzeka jest. Kurwa.
Kurczę, odbijam się od niego.
Czuję, że zginę.
Ja też.
O nie, mam przestrzał na niego, dobra. Myślałem, że kurde ten, tylko musimy się skupić.
No patrz.
Nie trafiłem.
Tym go nie pokonamy, no.
Dobra, pomagam wam tamtego Chryslerka. Aha. Myślę, że ja już tu nic nie zrobię w tej grze. Gra jest zbyt dynamiczna na naszą stronę. Chociaż teraz prawa strona padła, więc trzeba pomóc prawej stronie.
Odbijałem się, kurwa. W dolną półkę go waliłem i, i to się od tej półki odbijałem. Czy nie jest dla mnie chory? O, wykryłem wroga, kurwa. Ale tam masz niszczyciela, jak chcesz.
Ja wiem, ale on jest tak trochę...
Czemu on we mnie celuje?
O kurwa, ty! Trafiłem go w obrażenia krytyczne. Nic nie zadałem mu, nie? Dobra, gdzieś ta arta musi być tutaj. O, jest tu. Myślałem jednak o innym miejscu.
No.
O. No, został gdzieś niszczyciel.
Nie był, nie był gdzieś na D coś?
Niszczyciel światów.
Dwa razy, kurwa, ziemniaka.
No jest tam.
Nic już nie zrobię.
Uuu.
No kurwa, przed, przed nim spadło, no.
No tak stoi.
Trzy obok.
No i strzeliłem. Tam, gdzie on jeździ, ale
Jest. Ja pierwszego i ostatniego roz rozwaliłem.
się nie udało. Klikacz ze mnie niezły, nie?
No to...
Klikacz przeciwników, pięćset uszkodzeń, ja tysiąc sześćset. Mimo że tyle tych strzałów jeszcze miałem niecelnych, nie?